Tutaj znajdujemy się przed opryskiwaczem marki Hardi. Jest to model Navigator 40, co oznacza pojemność zbiornika głównego 4000 litrów. Zbiornik dodatkowy do płukania mieści pojemność 500 litrów. Bardzo wygodna opcja, rozwadniacz, który możemy opuścić sobie. Posiada 35 litrów, bardzo wygodny sposób napełniania, nie trzeba wchodzić na wierzch opryskiwacza, można z boku uzupełnić płyn, środki chemiczne. Za rozwadniaczem znajdują się zawory sterujące oraz przyłącze hydrantowe z filtrem. Opryskiwacz posiada inteligentny zaczep z funkcją automatycznego kopiowania śladów ciągnika, dzięki czemu uzyskujemy mniejsze ugniatanie zboża. Na wyposażeniu posiadamy tutaj układ pneumatyczny z automatyczną z regulacją siły hamowania, jak również istnieje możliwość ustawienia szerokości opryskiwacza, kół opryskiwacza do danych ścieżek. Opryskiwacz posiada belkę Delta Force, jest to najmocniejsza belka w rodzinie Hardi. Szerokość tej belki roboczej wynosi 21 metrów. Belka jest składana zależnie, posiada cyrkulację cieczy w rurkach, głowice są trzypozycyjne. Na wyposażeniu koła 460 na 38 cali, błotniki, oczywiście wygodne schowki, na przykład na opakowania po środkach ochrony roślin. Tutaj wszystkie elementy typu komputer są schowane i są zabezpieczone przed uszkodzeniem mechanicznym.